Na co panowie czekają?
Przede wszystkim czekamy na start tego pięknego odrzutowca, który utknął prawdopodobnie na plaży tutaj, a jak tu się miejscowość nazywa?
Stare Olesno.
Stare Olesno, tak, dokładnie, więc zastanawiam się, jak tutaj ruszyć tymi wiatrakami, żeby ten samolot mógł ruszyć. Pokład jest już pełny, piloci są w gotowości, więc no nie wiem, czekamy, cały czas czekamy. Jak to się dalej potoczy? Na razie impreza bardzo fajnie się rozwija, ludzie tańczą, dużo świateł, oczywiście wszyscy najebani. Tak, właśnie to jest to. Piwo troszkę drogie, bo 6 zł za puszkę, <laughs> więc uważam, że kurwa, no, mógłbym mieć dwie w cenie jednego, ale to jest chyba ta marża imprezowa, nie? Co, Benek, sądzisz?
Jest to standardowa cena na takich imprezach. Myślę, że już dzisiaj nie stanieje. Także trzeba się bawić.
Nie, nie stanieje.
To co, no, szukamy dobrego tarła.
Tak, no tarło, no przede wszystkim, no mówię, drzewa do lasu się nie nosi, drzewo w lesie jest, trzeba go po prostu dobrze porąbać. No to co, może byśmy ruszyli, tak?
A i tak stare, dobre powiedzenie drwali. Gdzie wióra lecą, tam drwa rąbią.
Tak, powiedzmy, nie? Słuchajcie, może, nie wiem, przeprowadzimy jakiś wywiad jeszcze z kimś, tak, żeby było do kompletu, nie?
Myślę, że na sali.
Jeszcze raz?
Na sali.
Na sali, dobra, okej, no to do zobaczenia.